Hej, witajcie, z tej strony Tedy, a w dzisiejszym odcinku mamy nowy Christmas Update w Rebirth Champions X. Także jeszcze przed zaczęciem możecie stawić łapkę w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, a ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. A więc słuchajcie, tak wygląda nowy świąteczny update w Rebirth Champions dwa tysiące dwadzieścia trzy. Także słuchajcie, mamy trzy nowe jajka, dwadzieścia osiem nowych petów, nową walutę, którą jak widzicie już tutaj widzimy, nowy świąteczny karnet, świąteczne koło, dobra, czyli pewnie coś w stylu koło fortuny, świąteczne jakieś pudełka, boksy, mamy świąteczne questy, fajnie, bo będzie w końcu co robić w tej grze i mamy auto farm for gifts, okej, zaraz sobie słuchajcie zobaczymy i mamy jakieś specjalne prezenty co trzydzieści minut. Także słuchajcie, myślę, że sobie lecimy, zobaczmy, jak wygląda świąteczna mapa, czy będzie ładnie i gdzie jestem, halo, jest, jesteśmy, słuchajcie, jak tu jest ładnie, co tu jest, ej, co jest, patrzcie, tutaj coś będzie, ale kozackie part dwa soon, także słuchajcie, kozacko to wygląda. Po prawej stronie mam jakieś autofarma, co jak tu kliknę, a dobra, dziesięć, dziesięć milionów prezentów, yy, no słuchajcie, ja takich walut nie mam, dlatego na razie sobie odpuśćmy. Tutaj słuchajcie, aha, tutaj są deweloperzy, którzy sobie siedzą, aha, tu jest ten noob, coś zebrałem z niego, nie wiem, o co z tym chodzi, także może na razie zostawmy to. I słuchajcie, mamy to, na co chyba każdy czekał, czyli Santa Questy. Musimy wykonywać jakieś questy i potem zbierać właśnie, jak widzicie tutaj sanie. Dlatego myślę, że sobie zrobimy pierwszego questa, którym jest, a, otwarcie tysiąca jajek, słuchajcie, no to, no słuchajcie, to mi trochę zajmie, ale to może zróbmy, które tutaj jajko jest tańsze. Aha, dobra, bo to ja mam tylko trzysta tych prezentów. Dobra, otwórzmy sobie, słuchajcie, jedno, to przynajmniej będzie jeden na tysiąc otworzone. Tylko pytanie, czy ja muszę otwierać wszystkie jajka, czy tylko wybrane? Zobaczmy sobie jeszcze raz. Tu nie jest napisane, które, słuchajcie, dlatego wydaje mi się, że możemy wszystkie jajka, ale no zaraz to się przekonamy. Dobrze, więc słuchajcie, postanowiłem, że no to otwieranie jajek, słuchajcie, trochę długo będzie trwać, dlatego na chwilę sobie przerwałem, jak widzicie, otworzyłem tylko sto trzydzieści cztery i generalnie działa otwieranie jajek na każdej krainie, otwierałem na spawnie, nie musicie tutaj otwierać, więc nie trzeba tych prezentów od razu zbierać, ale słuchajcie, postanowiłem sobie, że zrobię sobie mini opening i kupimy aż dwadzieścia pięć Christmas boxów. Tak, kupimy aż dwadzieścia pięć, bo jak widzicie mamy szansę nawet na jakiegoś peta, O P peta, na których jest zero przecinek zero jeden procent szans, dlatego słuchajcie, mi to pomoże, bo no tych prezentów jak widzicie mam tragicznie, ale to tragicznie mało, dlatego słuchajcie, otwieramy najpierw po trzy, zobaczmy, jak to w ogóle wygląda, jak wygląda animacja. Okej, okej, aha, czyli normalnie jak jajko i rare, rare epic, dobra, jakie to są pety, jakie one mają statystyki, może equip bez, aha, dobra, słuchajcie, co to jest, to jest lepsze niż wszystkie moje pety, o co chodzi tutaj w ogóle? Kolejne trzy otwieramy, proszę, żeby teraz coś dobrego było, uwaga, jak to wygląda i epic, epic rare, dobra, znowu podobnie, tak samo chyba nawet, dobra, lecimy dalej, zaraz zrobimy, że otwieramy wszystkie, bo jestem ciekawy, jak to będzie wyglądać. Legendary! Legendary, słuchajcie, legendę mamy, dobra, i teraz, słuchajcie, ostatni raz otwieram po trzy i lecimy, otwieramy wszystkie, bo jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało i uwaga, Legendary Golden, słuchajcie, dobra, lecimy i ta gra będzie teraz tak prosto, to ma razy sto pięćdziesiąt prezentów, także myślę, że easy. I słuchajcie, otwieramy wszystko naraz, lecimy. trzynaście petów naraz, co tu się dzieje? Okej, słuchajcie, patrzcie, to epic jakiś golden, dobra, equip best. No i teraz mi w końcu zekwipował wszystkie pety, patrzcie, jak to wygląda. Ale powiem wam tak, czy to chyba nie wszystko, co mam, jeszcze pięć mi zostało, no dobra, no to otwórzmy sobie jeszcze razy trzy i potem po prostu pojedynczo otworzymy, może słuchajcie, jeszcze coś wyleci i epic, epic rare, no to nic ciekawego i okej, znowu rare, nic ciekawego i słuchajcie, ostatnie, może teraz coś nam wyleci i uwaga, znowu rare, także szkoda i zobaczcie teraz mój skład pecików. Okej, więc słuchajcie, zmieniłem serwer, bo nie wiem dlaczego, ale nie wyświetlały mi się w ogóle prezenty. No i słuchajcie, jak widzicie, znowu ich nie ma, nie wiem, o co chodzi, nie ma, słuchajcie, żadnych prezentów, więc trochę szkoda. O, są, są, dobra, czasy wypadają, dobra, i ile ich mam? Co tutaj się stało? Zobaczcie, jak to wygląda, mam półtora czy sto tysięcy. Dobra, zbieramy, słuchajcie, wszystkie. Nie wiem, one się czasem respią, czasem ich nie ma i nie wiem, dziwnie to wygląda. O, teraz chyba naprawili. Jak zmieniłem serwer, to się chyba, słuchajcie, naprawiło, bo nie wiem, jakiś błąd był dziwny. W ogóle tych prezentów nie było. Ale słuchajcie, to nie jest ważne, ponieważ jak widzicie, mamy wszystkie prezenty, no i lecimy. Zrobimy z miliona opening, także słuchajcie, będzie elegancko. Ile kosztuje jajko? Muszę zobaczyć, bo tam chyba droższe pięć tysięcy kosztowało. Dlatego słuchajcie, zbieramy, już prawie jest milion. I słuchajcie, ostatniej mamy milion, także udało się. No i co, lecimy otwierać jajko, bo słuchajcie, no jeszcze z dziewięćset jajek, jak nie więcej, to muszę jeszcze otworzyć. Dobrze, więc słuchajcie, jestem już po openingu i idziemy sobie sprawdzić. Mamy Santa Quest, także sobie claimujemy i słuchajcie, mamy tak. Look close to the gate, czyli nie wiem, przyjrzy się blisko bramy, okej. Ale słuchajcie, gdzie jest ta brama? Musimy znaleźć teraz tą część. Brama, słuchajcie, była gdzieś tam. Wydaje mi się, że chodzi o tą bramę z, tam, gdzie będzie part dwa update'u. Okej, więc słuchajcie, jesteśmy, no i co, mam się przyjrzeć blisko. Jest! Co? Dobra, to jest to na dole, słuchajcie, także sobie odbieramy i mamy pierwszy zrobiony questik. Lecimy i patrzymy, czy są kolejne. Okej, więc słuchajcie, mamy i mamy zdobądź sto giftów, także lecimy, odbieramy sobie wszystkie prezenty. Okej, więc słuchajcie, mamy kolejnego gifta, więc sobie odbieramy i mamy check under the Christmas tree. No to mamy tutaj oczywiście i według mnie to powinno być gdzieś tutaj, gdzie to jest? No co, no spatrzeć pod tym drzewem, no i co, tutaj nic nie ma, halo, o co tutaj chodzi? No i słuchajcie, mamy drugą część, ona jest na spawnie, tak, musieli, musiałem iść na spawna i słuchajcie, mamy, także sobie odbieramy i lecimy, mamy już cały tutaj ten podest, także sobie wracamy na event i zobaczymy, czy mamy jeszcze jakieś questy. Okej, więc sobie podchodzimy i słuchajcie, mamy dziesięć legendarnych petów, muszę wydropić, przecież to jest, słuchajcie, niemożliwe. No nie wiem, no idę otwierać z najtańszego jajka, może będzie łatwiej. A więc słuchajcie, otworzyłem wszystkie jajka, generalnie taki protip, otwierajcie sobie na jakiejś pierwszej krainie, bo zrobiłem tego questa w sekundę.
I słuchajcie, odbieramy i mamy... O co tu chodzi? Jakiś pirat i jakaś bomba. Słuchajcie, nie mam pojęcia, czy to może być. Pójdźmy sobie może na jakąś mapę typu pirat. I słuchajcie, jestem, okej, mamy, mamy taką krainę, więc idealnie. I tak, tam była jakaś bomba. Czy ten prezent jest, nie wiem, jakiejś tutaj części? Może on gdzieś jest tutaj w tych armatach umieszczony? Okej, więc słuchajcie, mam kolejną część. Ona jest generalnie obok tego statku. Nie jest na nim, tylko słuchajcie, na krainie obok. Dlatego sobie odbieramy i mamy... Co tutaj się w ogóle stało? Nie wiem, o co chodzi, ale mamy, słuchajcie, więc lecimy dalej i patrzymy, co mamy kolejnego. No i słuchajcie, widzowie, niestety, ale nie jestem w stanie zrobić kolejnego questa, ponieważ, no nie wiem, coś chyba, słuchajcie, nie działa. Tutaj, że muszę jakiegoś specjalnego gifta zebrać. No jak widzicie, mi się niestety, ale nic tutaj na czacie nie zrespiło. Dlatego słuchajcie, to by było już na tyle. Ja wam mega dziękuję za oglądanie tego odcinka. Napiszcie, czy chcecie więcej i czy chcielibyście odcinek z partu drugiego, który będzie już wkrótce. A ja co, żegnam się z wami, trzymajcie się, no i cześć, siema, elo!